Dobra, jo, siemano, z tej strony Melonix, witam was bardzo serdecznie. Jak słyszycie, to mnie słyszycie lepiej, bo kupiłem sobie nowy mikrofon i nowe słuchawki, więc teraz będzie lepiej mnie słychać. I no, i dzisiaj jest Bedwars, drugi w sumie Bedwars, Bedwars V2. Dzisiaj będzie nagrywanko. I przed tym, jak mnie... I przed właśnie zaczęciem tych Bedwarsów, to zdążycie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Z góry dziękuję oczywiście, dziękuję wam za 69 subskrypcji. Podejrzana liczba, no. Ale ogólnie dziękuję jeszcze za 15 tysięcy wyświetleń pod jednym filmem, który był chyba 3 tygodnie temu lub 2 tygodnie temu, jak się nie mylę. Więc no. Ogólnie dziękuję bardzo. Za dobry to ja nie jestem. Więc się nie musicie dziwić, jak szybciutko przegram. Tak, ja mam free looka na tył tylko. Patrzę się teraz tak naprawdę w tył. Myli to. I dzisiaj będzie ogólnie solówka. Chyba będzie rush? Będzie rush. Ajajaj. <laughs> Ale dobrze było, bo chłop stracił łóżko przynajmniej, a to jest... Tak coś zakładam, że będzie trzeba po prostu na niego zrobić podjazd taki typowy. A, bo on sobie ogólnie... Dobra, czas na... Dobra, że mam tego w skrzynce ogólnie. Na trójkę. Dobra, git.
Czerwony tam jest. Trzeba będzie na diamenty. A to ja mam od razu tako. To ja sobie w sumie stąd zrobię. Dobra, ile diamencików? 3. Też jest git. Na tyle diamentów, no to jest git. Trzeba chyba, muszę mieć 12, żeby mieć zbroję żelazną. Tak, więc ja już mam. Kupić muszę trochę więcej. Wiem, że kupywanie pułapek to jest taka średnia decyzja, ale ja sobie kupuję. To. Tam raszowo niebieskie, ale coś mu się nie udało. Nikt nie ma za mną. Emeraldy. Jeden. <laughs> Ale fail! Co jest? Co to za fail? Ja raszuję tutaj na chłopa, kiedy tak naprawdę on nie ma nic. Dobra, emeraldzik kolejny. Kurde. No co to za chłop?
O! Ojej, oj, oj, oj. Mam jakoś dziwnie dwa emeraldy. Gapa muszę kupić. Gdzieś tu jest chłop. Bo słyszałam. Został niebieski i tego. I biały. A, bo to ja chodziłem. Nieważne. Trzeba to kupić. 4 golda za TNT. Będzie trzeba. Dobra. Tools. No, wiedziałem, że jest ktoś tu. No dobra. To ja się żegnam. Narka.